Don't you know they're talking about a revolution? It sounds like a whisper. Don't you know they're talking about a revolution? It sounds like a whisper.
Z takich głębszych przemyśleń to wiecie, ja nie wiem, jak wy macie, ale od 28 lat zawsze to spędzam rodzinnie, więc ogólnie mam niezłą fazę.
To się nagrywa.
Naprawdę mam niezłą bombę, powiem ci. Tak to miałem ogólnie wyluzowanie, nie? Ale jak tak wszedłem, zobaczyłem to jedzenie, to mówię, jest grubo, więc ogólnie cieszę się, że mogę się W takim miłym gronie przecież mogę to spędzić, więc po prostu aleluja, tak.
Najgorszy był telefon do domu.
Najlepszego.
Revolution, it sounds like a whisper. Poor people gonna rise up and get their share. Poor people gonna rise up and take what's theirs.
Goście specjalny dla Tysi zrobi wigilijną falę.
Dobrze.
Szukamy pierwszej gwiazdki. Ja pana Melon Luki tam na horyzoncie, trzymam gdzieś po lunetę.
Czy już coś lądowało w Szardży, jo?
Only building.
Talking about a revolution, oh no. Talking about a revolution.
Dobra, pierwsza kamel numer 7. Paweł, nie podglądaj numerku.
Jest numer 7, jest ekscytacja.
Wasting time in the unemployment line.
No nie wiem, co to jest.
Ale się cieszysz.
Ale to jest chyba...
Ja boję się wybrać.
Ma pokazać, jest też czepek.
Ja największy.
Tak jest.
To jest dlatego czepek.
No właśnie, bo oni podglądają.
Opinia jedzie z tematem.
Nie ma 23?
Nie, do 21.
Najmłodsza chyba nie.
Nie, najmłodszy, najstarszy.
Ale ty, potem się będziemy bolcować.
Oj, dobrze, no nic się, no każdy dostanie, no nie bój się.
No.
6.
Ahmed przyjdzie i mnie zbije. Rózga! Rózga, jak nic!
Don't you know they're talking about a revolution? It sounds.
Drapaczka do pleców. Nie muszę po plecach się drapać, oczywiście bija, wiesz.
Po prostu słuchajcie,
takiego wibratora jeszcze nie miałam nigdy w życiu.
To jest następny Ida.
Ida, lecisz.
Słucham numer 4, poproszę. Zaskoczona?
Ojeju!
Co to jest? Co to jest?
Co to jest?
Do mopa, tak?
Sprzątania w domu.
To jest do kurzy. A co ci się przyda?
Do mycia.
Do kurzy.
Jakie ty jesteś?
8, 8, 1, tak?
Nie wiem, czy ty znajdę cię, ty. Ahmed przyjdzie ci skarży.
No.
Jedyneczka!
Do mycia gratów.
Ja nie. Czyli ten
Teraz dojdziesz tam, gdzie nigdy nie schodziłeś.
Tutaj zawsze z Davey mam problem, ja to wiesz.
A Mikołaj to był kulik chyba u ciebie.
Ona jest 8,
No! Powiedzcie mi, to nie jest tak.
23.
Nie ma, do 21 się bawimy.
Michael Jordan.
Czyli o, te dwa prezenty, 2 i 3, nie?
Don't you know? Talking about a
O, ja też będę się myła, jak miło.
No coś ty.
I też mam czepek.
Ej, to
Zupy.
Potem chyba robimy wspólną kąpiel.
Marta.
Marta.
8, 4.
A to 4, ja nie powiem.
1, 4.
13.
Co to może być?
Bardzo dziękuję.
Odkryj to.
To jest do smażenia bez tłuszczu, po prostu tłuszcz wycieka.
No dobra, no to ja sobie wezmę.
A to ja jestem młodszy.
Ile?
8, 7, ale 31 grudzień.
37?
Ale mi...
No nie wiem.
Tak,
Kręć. Kręć mnie teraz. 10.
While they're standing in the welfare lines.
Do mycia! Wszystkie case'y będą podpisane Saltimbanco i krzesełka będą.
Japan.
Japona.
Ty, ale te kanapy.
18.
Bez bicia, nie?
Oj, mój numerek wziąłem.
A klatki dla zwierząt, kanapy, nie?
No proszę, zobacz, jakie piękne opakowanie. Ale ciastak. O, zostaw sobie.
O.
People gonna rise up and take
No nie trzymaj nas tyle w niepewności.
Paweł, idziemy na siłkę!
Jest motywacja dla Japonów. No, Teraz ja.
To teraz ty.
No to nie wiem, 15?
Było.
Było? Było. No to daję 12. 12.
Bardzo.
Ja.
Pochwal się.
Nie, jak Son Goku!
Pomysł. Chciałem zaprezentować wam kurwa zestaw do szukania.
Człowiek, jak się teraz zbierzesz na galowo, to chyba nie warto się nie poznać.
Nie Ale są dobre strony tego prezentu, bo jest końcóweczka też do mycia klawiatury.
Będziesz mógł sobie zaczesać.
Dwójkę sobie.
Don't you know? Talking about a revolution sounds like a whisper. And finally the tables are starting to turn. Talking about a revolution.
O, piękny
Prawa
O, też regiel podpisuję
Who's next?
Paweł.
Paweł!
8, 7.
Ja miałam.
11.
Don't you know? They're talking about a revolution.
Elegant.
Ja jadę z tym tematem. Nie czekam. Nie czekam.
Teraz Zal.
To zaraz kręcimy.
8, 6.
Luty.
Daj, daj, daj.
8, 6.
Daj, daj.
Muszę wstać.
Trójeczka.
Trójeczka.
Już
Wasting time in the unemployment lines, sitting around waiting for.
Naklejasz sobie na niebo i
Będzie klimat, będzie
Będzie pasowało.
Idealnie.
Nasza kmeda, kurwa.
Dzięki.
Yeah.
To tylko ja z Antkiem zostałam?
Tak.
Tak.
Antek, dajesz numer.
Ale ja jestem chyba starszy.
Chyba tak. 8 czerwiec.
A drugi.
To ja 16.
Oh, I said you better run, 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 run.
Ale chciałam tutaj zwrócić uwagę na zapakowanie, tak?
Nie wiem, to mam go czytać, kurwa.
Finally the tables are starting to turn. Talking about the revolution.
Ja muszę być najlepszy wibrator.
Ale to też jest do klawiatury, tak?
About a revolution, oh, while they're standing in the
Tak zwany warm-up.
Ja tamten to tak kręci, zobacz.
Dobra, ostatniego.
17. Bo ja potrzebuję czegoś takiego do czyszczenia bongo.
17!
Dziękuję.
Weźcie też teraz.
Jeden,
Boi się.
Jo, jo! Jo, jo, people! Jo, jo, people!
Benzema.
No i ty, Antek, zaraz tu widzę, wiesz. Jak chcesz, wiesz.
Don't you know they're talking about a revolution? It sounds like a whisper. Don't you know they're talking about a revolution?
Dzisiaj był dobry żart na store, że 12 wigilijnych pick-upów rozładowaliśmy.